Hej wszystkim z tej strony. Witam was w, w nowym odcinku z Old. Um, to jest stara gra. I zobaczycie. I już już uzbierałem sobie od te złote. Ale nie, nie uzbierałem wszystkich. Widzowie, będzie, uzbieramy o te trzy. I później sobie tak normalnie wi- widać tutaj. Zobaczcie, taki tył początkowy, później taki, później taki i taki złoty. I, i zaczynamy pierwszą. Hole one. Nie, spaliła mi się piła. Ciekawe kto. Ej, ktoś mnie oskamował, widzicie to? To? Czemu ja mam zero? Dzisiaj będziemy grać w golfa. Eee... Tak to wyglądało w dwa tysiące dziesiątym. Nawet kto zna tę muzykę, ten musi dać lajka. Dobra. Co to jest? Zacznijmy od tego najłatwiejszego. Ja tam sobie nie gównie. Zaczynam mieć nie dupa swędzić i poszłem na golfa, żeby nagrać odcinek. Nie wiem jaki. Nieważne. Dobra. Lecimy z kolejnym. Mamy jeden win. Jakiś typ. Ja. Powitajmy szczura. Tu jest. A wa...
Ej, komuś wybuchnie piłka. Słyszycie to? Ale kto płaci za te wszystkie spalone piłki? Jakiś bogacz. Co to jest za muzyka w ogóle? Łe! Skończyło się muzyka. O, tu jest brązową szpachelą. Ja mam złotą. A brązowa to jest jak się zdobędzie pięt... Nie, dwadzieścia punktów. Nie, dziesięć punktów. To jest zepsute. Yy... Nie to... O, golik! Poczekaj. Gdzie to było? Tak, mówiłam dobrze, dziesięć. A to chyba jak to? Brązowy. Ultraball. Ło. Musicie... Dobra, tutaj jakieś inne. Ja chcę przejść od to, kupię coś. Już! Czyli tę piłkę dotknąć tego. Ja chciałem. Nie. Nope. Oh yeah. Oh yeah, uciekłem. Oh yeah, oh yeah, uciekłem. Dobra. O, a czy znacie coś takiego jak perkot mojego? Dobra, już nieważne. I tutaj oto będzie winda mojej dupy. Tak. Ui. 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 Nie był się tuń. Ampońka poń. Wysiało tak na mało, nie wiem coś Kongo.
To piłka. Złota szpachela. Złota szpachela leci jak nie wiadomo co to jest. I ja ty. Łaź dwa, my my, a my. By siedzę sobie w piłce i na takie dziwne byki lecą we mnie. Jak nie wiem co to jest. Byki we mnie prosto wjeżdżają, jak nie wiem co. I tak wywaliło mój dom. A nie, to było już, paltupie. Bron... Rozpierdziana piłę mam. Czyli pokażę jaką. Taką brązową. To był safe. Yeah. Okej. Jakieś tu jeszcze fajne. Uuu, co to jest? Ej, teraz to jest okrągła kupa. Okrągła kupa to jest. Bo to brązowe jak kupa. Nie, strzelam sobie gola, jak nie wiem co trzeba. Kupa nie trzeba, wylewy sobie grube. Ej, mi sobie lewej, i my będziesz mamy. Gdzie to to? Cztery, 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 cztery. Wirtual. Wirtualna rzeczywistość. What the? Wirtualna rzeczywistość to była. O, please don't. No, zamieniła, ta piła była w dupie komuś. Strzela gola i już koniec. I koniec. No głupia piła. Może nie jest głupia. Dobra. Idę na coś innego, bo to jest głupie. Ło! Ja na to nie siedzę. Dobra, czy będzie... I...
Jak to jest kupa, nie wiadomo co to jest, jak to będzie, będzie, będzie. Nie wiadomo jak to zostało, nie wiadomo jak to zostało się. Łe, to jest... Dobra, ja kończę i widzimy się w następnym odcinku. Tak, to prawda. I nie zapomnijcie zostawić lajka. A teraz będziemy się widzieć w następnym odcinku, więc tak. Nim.